Krux Lunar to jedne z najtańszych wentylatorów z adresowalnym podświetleniem RGB. W cenie niecałych 100 zł dostajemy 320 mm 9-łopatkowe śmigła o prędkości obrotowej do 1200 RPM, instrukcję, zestaw śrubek do montażu, kontroler oraz pilot do zdalnego sterowania podświetleniem. Instalacja śmigiełek jest banalnie prosta, dzięki dołączonemu kontrolerowi nie potrzebujecie nawet płyty głównej ze złączem ARGB, a całość podłączamy ze sobą szeregowo, więc wszystkie wentylatory bez problemu można podpiąć do jednego złącza. Same śmigła pracują stosunkowo cicho, po zamontowaniu ich w kompie w czasie spoczynku PC generuje około 35 dB, natomiast pod obciążeniem jest to niecałe 38. Podświetlenie sterowane pilotem pozwala nam na ustawienie jednego z kilkunastu kolorów lub też kilkudziesięciu wbudowanych, predefiniowanych trybów świecenia, a pełny odcinek o PC za 1200 zł, którego właśnie widzicie na ujęciu, dostępny jest już na moim kanale.